Och, jak mówi przypowieść, kurka, nie przypowieść, jak to było? Jak mówi przysłowie. Jak mówię przysłowie, łogiń. Tędy jest light. Tutaj nikogo nie rozjadę. Pamiętaj, że zawsze jak latasz w lesie, przed zakrętem zwalniaj, bo wiesz, las jest dla wszystkich i żebyś komuś krzywdy nie zrobił. Wszystko trzeba z głową, mordeczki, wszystko trzeba z głową. Ja pitole. Ała. O kurde. Ała. Ja pitole. Ta kamera to jeszcze jest w ogóle? Dobra, powolutku. Powolutku, powolutku. No, tutaj będzie groźnie, kurka. Tędy podjeżdżałem. Jest git. Tutaj się wypierdzieliłem. Jest mój ślad. I pod górkę. Na lajcie podjeżdżam. Bo wiesz, nieraz tu też spacerowicza trafiłem. W sensie nie przejechałem, nie? Ale trzeba uważać. Ja! Ja! Aj, Hania, jak ty się rwiesz, jak ty się rwiesz. Kochana. To ogień, dawaj, Hanka. Aj, jak ty się znasz, Hania. Jak ty się na tym znasz. Hopy, hopy. Ja pitole. O matko. Wycieraczka. Ale fajnie. Ja tędy jechałem? O kurde, mało brakowało. Chyba nie jechałem. Nie, nie, kurde, nie jechałem. I pod górkę. Ciągle mnie tą kamerę zahaczają, no cóż. I hopa. Ale fajna ścieżka. O, drzewa. Ja pitole. <laughs> A tu przy czołgu chyba wyjadę. A raczej przy jego grobie. O, patrz, jaki piaseczek. Ja tutaj tymi uliczkami to ciągle prawie na półsprzęgle jadę. Ta, już wiem gdzie jestem. Przy Zatoce Simby, kurka. Tego innego. O nie, szkło. O nie, jesteśmy zgubieni. A, czujesz to? Czujesz to, mordeczko?
I w piaseczek. I w piaseczek, tak jest. I w śnieżełek. I w śnieżełek. Oh yeah. Aha, aha. I znowu hopki, hopala, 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 hopala. I piaseczek. O, tu mnie jeszcze, a nie, byłem tu. I teraz w prawitkę. Prawie wypierdzieliłem się na tym piaseczku. I łogiń, i nie po krzokach, nie po krzokach. Po piaseczku. No po takim piasku to crossem się, tfu, nie crossem, tylko kładem się stabilniej lata, to trzeba przyznać, ale frajda jest i na jednym, i na drugim. Dobra, hamuj, bo tu droga, na drogę nie jadę. Albo dobra, jadę. Kulturalnie po cichutku se przejadę. Zakaz wyrzucania śmieci. Ale zakaz jazdy nie ma. Powolutku, żeby działkowiczom pokazać, że jestem swój chłop. Bagiety proszę nie dzwonić, bo ja tutaj delikatnie se kuśtykam. O, wszystko stoi, sprzęt stoi. Napiłbym się wody, ale nie chce mi się zdejmować tego całego pierdzielniku. O, to ja se pojadę tam, bo tam jest też taka fajna miejscówka. Zacna. Do hopsania. Nie no, nie do hopsania, do takiego hill climbingu, kurde, to tu nie, to nie tu. Tam dalej. Przynajmniej kiedyś była, o tutaj. O, czujesz to? O, ja pierdolę. Co to będzie? Nalajcie, patrz. Ja tu szedł jakąś terenówką, na dwójeczce to zrobię. Iha! Oj, korzeń! No, trochę mnie podbiło na korzeniu, trzeba było jednak na jedynce to zrobić, ale jest git. I znowu w piachu. Iha! Rączki luźno, rączki luźno, mordo. I tędy teraz pojadę. A teraz tu zakręcę i będzie do Simby, do Simby, kurka. A, tu już zakręcałem wcześniej. I tędy. Oj, pierdolę! Oj, kurde. Maniek, nie sięgam nogami do ziemi. Uff. Wyciągaj mnie. Uff. O ja pitole, ty, no co ty robisz? No nie rozjadę się, no. No i muszę zsiąść. Aby tylko nie gasło, bo już mi się nie chce tego kopać. Hoppala. Uff.
Dziadu. Wypierdzielaj na drogę. A moje pole. No i weź tu teraz podepnij taką hankę, jak ci coś padnie, podepnij pod taki piasek. Zobaczymy, czy jesteś kozak. A te 60 koni jakoś się tam pcha. Patrz, tu sobie wjadę w las. Ale tutaj ścieżki hardkorowe. No i na półsprzęgle cały czas. Dobra, jadę, bo już mnie palec boli. Jadę gdzieś się rozpędzę trochę. No. Przeciw siad i hopa. I dwuja. I powolutku. I ogień, i po śnieżku znowu. A ten śnieżek fajniutki. Dobra, teraz w lewo odbijemy, zobaczymy, co tam będzie. O, ale pierdzielnik. Chyba samochód rozebrali. Tam kable, tutaj samochód i pozamiatane. <laughs> Jakiś BMW X5. Pozostałości leżą. Albo jakieś Mazdy. I koniec. Nie ma auta. To musi być straszny ból. O, to jest dobry moment, żeby przeatakować jeszcze raz ten hardkorowy wjazd. Teraz na siedząco. Dobra, nie, jednak nie na siedząco. Aj, patrz, co się odpierdzieliło. Patrz, co się odpierdzieliło. Na samym końcu mnie to znowu zatrzymała ta kłoda. Nie no, tędy muszę polecieć, jak nic. Jak nic, dobra, na dół. Na dół jeszcze raz to zrobię. Może tędy jeszcze spróbuję podjechać. Fajny ten podjazd z korzeniami. Myślałem, że to ciężej się po tych korzeniach jeździ, ale daję radę. Dobra, to teraz podjaździk. Jeszcze raz ten sam. Tędy objedziemy go. I jeszcze raz to samo. Oj, śnieżeł, śliski. Ślizgo. O kurde, Hanka, co ty warczysz? Co ty tak warczysz? To tędy? To dawaj. Teraz na prawe drzewo atakuję. Na prawe drzewo, na prawe drzewo, Misiek! Misiek, odpierdzieliłeś korzeń. Ty, drzewo zaraz się złamie. Dobra, gaszę. <laughs> Mordo, czemu stoisz w poprzek? Dlaczego ty mi to robisz? No dobra, ten zjadę. Ale przecież ja tutaj nogami nie dosięgnę.
Kurde, jeszcze na biegu. Chyba cię popierdzieliło. Chodź tu. O, patrz, jak przypierdzieliłem w drzewo. Dobrze, że klamka nie połamana. Coś mi się rogas rozpada, muszę to wymienić. I kurde, korzeń. Ani z jednej, ani z drugiej. A, to jest. Dobra. Pójdzie. Icha. Andale, andale. <laughs> O, ja pitole, patrz, co się tu z rolgazem stało. Uff, dobra. Jest na luzie? Nie. Ale cię zmęczyłem. Aż nie mam sił gadać. Przylała cię trochę. No nie, muszę to jeszcze raz przekatować. Kurde. Dobra. Kajtnę się, co by odparowały okulary. O, już odparowały. Ale nie no, muszę się kajtnąć jeszcze, bo mnie łapy napierniczają tego sprzęgła. A, niewyćwiczone mam palce. Dobra, jeszcze raz. Okulary sobie poprawię. Nawrotkę zrobię i łogiń. O, patrz, tutaj spacerowicze. Se tu zawrócę. Hopala. No widzisz, kurde, trzeba było wcześniej przyjechać, to by nie było tylu spacerowiczów. Dobra, robimy to jeszcze raz. Teraz wyjdzie. Może trochę wolniej to spróbuję. I na ten korzeń, uwaga, kurka. Znowu mnie podbiło, identycznie na tym samym korzeniu. Czujesz to? Tu mnie podbija. Może ja tędy powinienem przepierdzielić. I później tu będę miał wyjazd lightowy. No nic, tak spróbuję. Inaczej tego nie widzę póki co. Teraz trzeba tutaj wymanewrować. Steka zapiąć.
Kurde, no i znowu między drzewami. Nie, no to jest jakiś klątwa. Hopa. Centralnie jestem między jednym a drugim drzewem. Autentycznie, no teraz to się tak zaklinowałem. W akcji mnie... Zatrzymało mnie w akcji. No zobacz. Dobra, zrobimy tak. Po raz kolejny. Hopala. I teraz tu. Hopa. Dobra, pójdzie. Teraz już pójdzie. O ten kamień. Fu, o ten korzeń. O, dobra, teraz już musi wejść. Podjadę to tak powoli. Tak z sensem. No i mówiłem, że trzeba myśleć. Pomyślałem, podjechałem. Tak to kurde jest w tej branży. <laughs> Dobra, przejadę obok tych spacerowiczów powolutku. Przepierdzielę się na piach. Pobijam się trochę na piachu.